Jest wiele definicji jakości, natomiast najprostsza to wraca klient, a nie wraca produkt. Wyrobów i usług na rynku jest mnóstwo. Wyróżnikiem Twojej oferty może być właśnie jakość.
Cześć! W dzisiejszym odcinku o celach jakościowych, ale tak naprawdę możemy to z łatwością wymienić na cele B H P-owskie, bezpieczeństwa żywności czy środowiskowe. Wszystko zależy od tego, w jakim kontekście się poruszasz, czyli na zgodność z jaką normą wdrażasz system zarządzania. Zapraszam.
Kanał wspiera Legato Institute, szkolenia V O D otwarte i zamknięte z zakresu zarządzanie jakością, bezpieczeństwo żywności, metody związane z analizą procesu, narzędzia jakościowe oraz szkolenia miękkie, doradztwo, systemy i narzędzia jakości, systemy bezpieczeństwa żywności, audyt, systemy jakości i bezpieczeństwa żywności.
Normy jakościowe wymagają od nas, żebyśmy ustanowili cele. Skupimy się dzisiaj na normie I S O dziewięć tysięcy jeden i będziemy sobie mówić o celach jakościowych przede wszystkim. Natomiast tak jak już Ci powiedziałem w tej wstępnej zajawce, bardzo łatwo w zależności od kontekstu normy, w której się poruszasz, możesz sobie te cele jakościowe zmodyfikować na cele jakiekolwiek powiązane z Twoją normą, czy środowiskowe, czy B H P-owskie, czy bezpieczeństwa żywności. Czyli tak naprawdę generalne zasady, o których będziemy tutaj mówili, są takie same, a to, jaki dokładnie będzie ustanowiony cel, zależy od po prostu kontekstu normy, w jakiej się poruszasz. Norma wymaga od nas ustalania celów. Organizacja powinna ustalić cele jakościowe dla funkcji, szczebli i procesów w systemie zarządzania jakością. Co to znaczy? To znaczy, że te Twoje cele jakościowe mogą być zdefiniowane dla na przykład specjalisty do spraw jakości, dla kadry średniego szczebla zarządzania i na przykład dla procesu produkcyjnego. A zatem mamy tutaj wiele możliwości kombinacji i możesz sobie dobrać odpowiednie cele i przełożyć je na właśnie właściwe funkcje, szczeble i procesy. Organizacja powinna planować osiągnięcie celów jakościowych, określając, co ma być zrobione, jakie zasoby będą potrzebne, kto będzie odpowiedzialny oraz kiedy to zostanie zakończone i jak będą oceniane wyniki. Dlaczego ja Ci to czytam w tym momencie? Dlatego, że bardzo często jest tak i spotykam się z tym na przykład na audytach, że pełnomocnicy czy specjaliści dedykowani do, powiedzmy, roli opiekuna systemu zarządzania jakością nie mają zielonego pojęcia, w jaki sposób te cele zdefiniować.
E, za chwilę powiemy sobie o czymś takim jak SMART. Niby oczywista oczywistość, jak mawia prezes, natomiast wcale się okazuje, że nie jest to oczywiste. I niby ta prosta biznesowa zasada, prosta do wdrożenia stosunkowo, nie działa. Albo nie jest do końca znana, albo nie jest do końca zrozumiała, a na pewno summa summarum nie jest wdrożona. I za chwilę będziemy o niej sobie mówić, natomiast chciałbym, żebyśmy zastanowili się, w jaki sposób te cele jakościowe zapisywać, jak je definiować. Zobacz, to, co ja Ci tutaj przeczytałem, tak naprawdę buduje Ci bardzo prostą tabelkę. Co ma być zrobione? Opis szczegółowy celu, jakie zasoby mają być potrzebne, czy będą potrzebne do tego, żebyś to prawidłowo wykonał, a zatem zasoby. Kto będzie zaangażowany, kto jest odpowiedzialny, kiedy, do kiedy ma być to wykonane, jak będą oceniane, w jaki sposób będą rozliczone, do kiedy będą rozliczone, a czyli forma oceny. I zobacz, masz bardzo prostą tabelkę, która wyrysowała ci się dosłownie z tekstu. Ja proponuję zawsze na szkoleniach swoją tabelkę i to jest moja propozycja, gdzie mamy opis szczegółowy celu, miernik, wskaźnik, bo norma chce od nas, żebyśmy, jeżeli jest to oczywiście możliwe, opomiarowali nasz cel, czyli powiedzieli dokładnie, do czego my dążymy w postaci liczbowej, potrzebne zasoby, odpowiedzialny, termin wykonania i forma weryfikacji, czyli jak ja to sprawdzę. Czyli jakbyśmy sobie popatrzyli, to tak naprawdę jest to spójne z tym tekstem, może troszeczkę bardziej dookreślone. Tutaj masz infografikę dookreślającą właśnie cele jakościowe. I tak, przede wszystkim na takim bardzo, poziom, bardzo ogólnym poziomie cele jakościowe mają być spójne z polityką jakości, którą masz u siebie w przedsiębiorstwie. To jest raz. Dwa. Jeżeli jest to możliwe, cele powinny być mierzalne. Czyli jeżeli deklarujesz na przykład cel zmniejszenie liczby reklamacji, to ma być wyraźnie powiedziane, że ja chcę to zmniejszyć o dziesięć procent albo do poziomu, nie wiem, pięciu sztuk na przykład na miesiąc. To jest twój cel, który jest mierzalny, do tego dążysz.
Punkt trzeci. Wymagania mające zastosowanie. Punkt cztery. Odnoszą się do zgodności wyrobów i usług. Punkt pięć. Do, odnoszą się do zwiększenia zadowolenia klienta. Czyli te trzy punkciki są tutaj ekstremalnie istotne. Skup się przede wszystkim na definiowaniu celów jakościowych, które będą uderzały w zwiększenie zadowolenia klienta, będą poprawiały ten wskaźnik, który e, siłą rzeczy musisz w jakiś sposób mierzyć. Zmniejszenie liczby reklamacji będzie jednym z tych e, ciekawych aspektów, który możesz tutaj zmodyfikować jak celami jakościowymi. Odnoszą się do zgodności wyrobów i us-, i usług, czyli znowu na przykład zmniejszenie liczby reklamacji, zmniejszenie liczby roszczeń gwarancyjnych będzie również mocno powiązane z tym odniesieniem się właśnie do zgodności wyrobów i usług. No i oczywiście w celach jakościowych musisz wziąć pod uwagę wszystkie wymagania, które mają zastosowanie. Cele jakościowe mają być monitorowane, czyli z pewną sekwencją musisz zastanowić się, jak często oczywiście, masz te cele rozliczać, masz pilnować, czy one zmierzają, że tak powiem, w dobrym kierunku. Takim minimum absolutnym jest rozliczenie celów jakościowych minimum raz do roku i rozliczenie tego podczas przeglądu zarządzania. Oczywiście im częściej, tym lepiej. Dla każdego celu jakościowego powinieneś sobie tą częstotliwość ustalić indywidualnie. Ja mówię tutaj o pewnym minimum absolutnym. Pamiętaj o tym, że cele muszą być zakomunikowane. No, niby oczywista oczywistość, natomiast bardzo często jest tak, że są jakieś cele jakościowe ustalone przez pełnomocnika, a nikt nie ma pojęcia, jakie one w ogóle są. A zatem, jeżeli ustaliłeś sobie cele jakościowe na poziomie procesów, na poziomie e, konkretnego stanowiska na przykład, to warto by było, e, jeśli na przykład zdefiniowałeś cel jakościowy dla specjalisty do spraw jakości, żeby ten specjalista o tym wiedział. To miło by było. A zatem formalnie zakomunikowane tym tak zwanym interesariuszom, czyli osobom, które są zaangażowane w realizację celów, które mają wpływ przede wszystkim na to, żeby ten cel został zrealizowany. Pamiętaj o tym, że cele nie są ustalone raz na zawsze, a zatem co? Masz być elastyczny w tym zakresie. Cele mają być aktualizowane w razie potrzeby, czyli jeśli jest potrzeba, wyjmujesz tą tabelkę i robisz modyfikację celu, bo może on już w tym momencie, ten cel, który został ustalony rok temu, nie jest aktualny. Może trzeba go doprecyzować, albo może a, powinien być zastąpiony przez kompletnie inny cel, bo kontekst, realia się zmieniły. Ustalając jakiekolwiek cele, zawsze w głowie musimy mieć taki oto akronim SMART.
albo smarter. Jest to absolutnie prosta e, zasada przy ustalaniu celów jakościowych i jakichkolwiek innych. Natomiast bardzo często też jest tak, że niby znamy, niby wiemy, o co chodzi, natomiast jak przychodzi co do czego, to brakuje jakichś istotnych elementów, na przykład chociażby mierzalności tego celu. Idąc od samego początku, cele mają być simple, proste. Czasami tłumaczy się jako specific, czyli specyficzne dla Twojej organizacji. Cel ma być spójny z Twoją organizacją. Po prostu. Cel, o ile jest to oczywiście możliwe, ma być mierzalny. O ile tych reklamacji chcemy zmniejszyć, ale też zdefiniowany w czasie, czyli w ciągu roku, w ciągu miesiąca, w ciągu tygodnia, do kiedy my to chcemy. A zatem następny element T, time definitely. Achievable. Cel ma być osiągalny. Czasami tłumaczymy to też jako agreed, czyli uzgodniony ze stronami zainteresowanymi, które realizują ten cel, więc absolutnie dobra zasada. Czasami również spotkamy się z tłumaczeniem ambitious. Cel ma być oczywiście ambitny, ale żebyśmy też nie e, przesadzili, bo on cały czas ma być realistyczny, realistic. E, to R tłumaczymy też bardzo często nie tylko jako realistic, ale też relevant, właściwe, adekwatne do naszej organizacji. O time definitely już sobie powiedzieliśmy, ale pamiętajmy o tym, że jak nie zdefiniujemy, do kiedy cel ma być zrealizowany, no to będzie do zawsze, a zatem do nigdy. I tyle. Czasami metodę SMART rozwijamy sobie o kolejne dwie literki i o ile R to jest proste, bo cel po prostu ma być zapisany recorded, zapisane w tej tabeli chociażby, którą Ci zaproponowałem, ale wcale to nie znaczy, że musisz używać mojej tabeli. Możesz sobie zrobić własną, może lepszą. O tyle z tym E jest troszeczkę kłopot. Cel ma być ekologiczny i nie chodzi nam tutaj o ochronę środowiska czy o I S O czternaście tysięcy jeden. On ma być ekologiczny w tym podejściu tak zwanym procesowym, to znaczy system zarządzania jakością ma w sobie tą zasadę podejścia procesowego. Masz produkcję, sprzedaż, marketing i tak dalej, i tak dalej. A zatem chodzi tutaj o to, że jeżeli ustalisz cel jakościowy na przykład dla sprzedaży, to pamiętaj o tym, że sprzedaż może rzutować na przykład na proces produkcji w sposób pozytywny lub negatywny, czyli pamiętaj o tym, że jest to naczynie połączone, zespół naczyń połączonych i musisz Ustalając cel dla jednego procesu, myśleć o tym, w jaki sposób może on wpłynąć na drugi proces. I jeśli chodzi o ekologiczność, musimy brać pod uwagę ten negatywny wpływ, czyli ustalasz cel na przykład dla sprzedaży, to nie może on mieć, on mieć negatywnego wpływu na przykład na proces produkcji. Jest to, jeszcze raz powtarzam, system naczyń połączonych. Chcesz więcej? Zapraszam Ciebie na szkolenia z cyklu Pełnomocnik i audytor wewnętrzny I S O dziewięć tysięcy jeden. Zapraszam Ciebie również do szkoleń zamkniętych audytor wewnętrzny I S O dziewięć tysięcy jeden dla grupy zorganizowanej w Twojej firmie. Opłacalność takiego szkolenia jest już od czterech osób i więcej. Jeżeli materiał Ci się podobał, zapraszam Ciebie do subskrybowania, dzielenia się, komentowania i zapraszam Ciebie również na mój profil LinkedIn. Spotkajmy się na szkoleniu. Krzysztof Bielański.